To nic. Przejechał. W którym aucie siedzi Iguś? Nie wiesz?
No.
W którym aucie? Gdzie jest? Może tu? E, nie, tam jest na pewno.
Where?
Tam chyba gdzieś. Wyjdzie z tamtego auta chyba. Wiesz, Iguś?
Which car?
Myślę, że tam gdzieś.
Where?
Right there. Up the stairs he's going with his wife.
I don't see him.
Yeah, with the with the lady.
Where?
Right behind the trees. Up the stairs. You see? Right there.
Where? Wrong.
Do hymnu.
Wait, that's the one that we got?
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdziem Wisłę, przejdziem Wartę, będziem Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, Marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Jak Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucim się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: słuchaj jeno, ono nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem.
Po hymnie. Hymn Stanów Zjednoczonych.
Move it down. I'll move it down. Dzień dobry, New Britain! Jestem burmistrz Erin Stewart.
No bicycles.
I'm, I'm speaking in Polish, okay? Mister President, this is for you. Witam pana prezydenta Duda i jego małżonka.
That's how she's gonna get reelected. Uh, yeah.
Witam Polonię! There's more. Dziękuję wszystkim za przybycie. Jest to dla nas wielki zaszczyt gościć polskiego prezydenta w New Britain.
Mhm.
Do I get a presidential thumbs up on that? <laughs> Yes! <laughs> Welcome to New Britain. It is an honor and a privilege to have you here today, Mister President, and your beautiful wife. Thank you. We have put a lot of planning uh, into this, and thank you so much to everybody who came today and who waited just to hear what you have to say. New Britain has a large Polish community. Um, I pride myself on being an eighth Polish. Yeah. <laughs> um, but uh, we are so, so appreciative. And Governor Lamont and Senator Murphy spoke about our partnerships uh, with all of our employees that work in those factories. I have a gift for you today from one of those factories, a Stanley Works tape measurer, specially made for uh, <laughs> President Duda.
Wow.
Um, but I also have uh, something more important for you today, um, and I, I will exit the stage and use my time wisely because I have uh, to do this. Prezentuję klucz do miasta.
Wow.
What?
On ma klucz do miasta. Yeah. Just like in the movies.
Again, I would like to thank you for coming today. It is an honor to host you here in Little Poland in New Britain, um, and we hope you'll come again soon.
They still up in the
<laughs> But also, um, thank you for your support of our community. Polska siła!
<laughs>
Dla Niepodległości Polski za działalność na rzecz środowisk kombatanckich w Stanach Zjednoczonych Ameryki Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski pan Henryk Kawecki.
King of the world. Bruno. <laughs> Yeah.
I'm the king of the world.
Mama, Mama, do you see the Secret Service up there?
Yeah.
Yeah, they have like.
Pani Wioletta Jusińska.
I think I might have sniper.
Look, the Secret Service is all the way up there. Ten.
I can see him. I can
It's on. It's a tent. It's on top of the building.
Dziękuję, panie prezydencie, dziękuję państwu. Księdza Jerzego Popiełuszki w Derby, Connecticut. Flagę odbiera pani Alicja Zawojski, wicedyrektor. Szkoła Języka Polskiego imienia Świętego Jana Pawła drugiego w New Britain, Connecticut. Flagę odbiera pani Elżbieta Złotnik, dyrektor. Polska Szkoła Sobotnia imienia Adama Mickiewicza, Stamford, Connecticut. Flagę odbiera pani Kazimierza Ferenc, dyrektor.
Excellencies, distinguished guests, I will speak in my mother tongue. Szanowny wielce panie senatorze, szanowni państwo parlamentarzyści, szanowny panie gubernatorze, szanowna pani burmistrz, wszyscy dostojni przybyli goście, nasi amerykańscy przyjaciele, ale przede wszystkim drodzy rodacy. Jestem tutaj z moją małżonką, z moimi współpracownikami, ministrami Kancelarii Prezydenta, jestem z panem ambasadorem, z panami konsulami, po to, żeby po pierwsze się z wami spotkać, a po drugie, żeby bardzo podkreślić, jak jesteście ważni, bo na tym mi właśnie zależy. Jesteście ważni dlatego, że Polacy są w Stanach Zjednoczonych w zasadzie od samego początku ich istnienia. Śmiało można powiedzieć, że Polacy walczyli o Stany Zjednoczone. Przecież te najbardziej znane nazwiska, Kościuszko, Pułaski, ale ilu było innych, bezimiennych dzisiaj emigrantów, przybyszów z Polski, z polskiej ziemi, którzy walczyli tutaj w Stanach Zjednoczonych o to, by właśnie była wolność, o to, by była niepodległość, o to, by była demokracja, która dzisiaj jest jedną z najbardziej absolutnie ugruntowanych i szanowanych na świecie.
Wybraliście świadomie osiedlenie się i mieszkanie tutaj. Bardzo często przed wieloma pokoleniami. Tak jak mówił przed chwileczką pan senator, że przyjechali tutaj pradziadkowie i od tego czasu rodzina tutaj mieszka, ale zawsze w kontakcie z tą rodziną w Polsce. Dużo można byłoby mówić o wspólnych polsko-amerykańskich dziejach. Nie ma żadnych wątpliwości, że możemy być dumni, bo wielu Polaków pięknie wpisało się w historię Stanów Zjednoczonych, rozwijając państwo, rozwijając naukę, rozwijając kulturę, czy wreszcie po prostu ciężko pracując, aby to państwo było jednym z najpotężniejszych na świecie, największą światową gospodarką. Wielu Polaków oddało też życie, walcząc w armii amerykańskiej o wolność naszą i waszą. Tą naszą, tak bardzo szeroko pojętą, bo i amerykańską, i chociażby w czasie pierwszej i drugiej wojny światowej także i polską wolność. Bo to dzięki także krwi amerykańskich żołnierzy polskiego pochodzenia Polska mogła wrócić na mapę w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i potem mogła się odradzać także i po drugiej wojnie światowej, choć jak wiecie doskonale ten proces był długi i trudny. Mówiłem o tym w ostatnim czasie bardzo dużo. Dziękuję, że pan senator zwrócił uwagę na te właśnie moje słowa i że wspominał o tym także i pan konsul. Tak, bo trzeba mówić o naszej historii, także o tych jej bardzo trudnych momentach i także o tych jej bardzo trudnych okresach. Jak chociażby właśnie okres po drugiej wojnie światowej, kiedy nie byliśmy państwem w pełni suwerennym, kiedy nie byliśmy państwem w pełni wolnym przez czterdzieści pięć prawie lat. Ale chcę bardzo podziękować, bo Polacy w Stanach Zjednoczonych, bo Polonia amerykańska nigdy o swojej ojczyźnie, o ojczyźnie swoich pradziadków, dziadków, ojców nie zapomniała. Wspieraliście rodaków w kraju. Tak dzisiaj relacje Polski i Stanów Zjednoczonych są bardzo dobre, właściwie na militarnej. Śmiało i z podniesionym czołem mówimy, że Stany Zjednoczone są naszym największym sojusznikiem. Tak? Bo są dzisiaj Stany Zjednoczone największym sojusznikiem militarnym Polski.
Szanowni Państwo, mam nadzieję, że te relacje będą się rozwijały. Mam nadzieję, że będą się rozwijały również za Państwa przyczyną, bo dzisiaj wielu Polaków i wielu ludzi polskiego pochodzenia stoi na czele i w zarządach jest wielu amerykańskich firm, także tych najpotężniejszych. Chcemy współpracować ze Stanami Zjednoczonymi, chcemy, żeby ta współpraca rozwijała się na wszystkich polach. Dlaczego? Dlatego, że chcemy się rozwijać wszechstronnie. Oczywiście największa część naszej wymiany gospodarczej dzisiaj to kraje Unii Europejskiej, ale chcemy, żeby ta wymiana rosła także i poza krajami unijnymi, bo to nas będzie budowało także wewnątrz Unii Europejskiej. Chcemy się stawać coraz silniejsi, chcemy zajmować coraz poważniejszą pozycję. Dążymy do tego wszystkiego. Ta droga nie jest łatwa. To nie jest proste zadanie. To jest bardzo trudne zadanie. Trzeba przełamywać wiele oporów. Wiele oporów pochodzących jeszcze bardzo często z czasów słusznie minionych, jak to się mawia u nas. Czyli z czasów komuny. Ale udaje się je powoli przełamywać, choć nie jest to łatwe. Wierzę w to, że uda nam się to zrobić kompletnie i do samego końca. I że wtedy będziemy rzeczywiście mogli mówić o tym, że Polska jest państwem nowoczesnym, wolnym od koterii, wolnym od wszelkich kast i innych tego typu złych pozostałości, które niestety odziedziczyliśmy po tamtych czasach. Dziękuję, że wspieracie tutaj w Stanach Zjednoczonych te wszystkie procesy. Dziękuję, że bardzo często umiecie je nazwać po imieniu. I dziękuję, że przekazujecie swoją wiedzę o Polsce, swoje doświadczenie także i waszym politykom tutaj w Stanach Zjednoczonych, politykom, którzy was reprezentują. Dziękuję za to ogromnie, bo to jest dla nas bardzo ważne, żeby także i politycy w Stanach Zjednoczonych rozumieli istotę polskich spraw. Tylko wy tak naprawdę jesteście w stanie ją przekazać. Dlatego bardzo mi zależy na tym, żebyście tu rzeczywiście tworzyli wspólnotę, tak jak ją tworzycie tutaj w Connecticut. Widziałem tą wspólnotę także w Chicago. Widziałem ją w Nowym Jorku, kiedy spotkałem się z moimi rodakami na Greenpoincie w czasie pierwszej podróży. Bardzo jest to ważne, żeby Stany Zjednoczone widziały Polaków jako wspólnotę, jako monolit, jako tą grupę, która jest ważna, która się liczy, której głos ma ogromne znaczenie we wszystkich amerykańskich wyborach. Proszę, żebyście tak działali. Starajcie się niwelować te wewnętrzne podziały, które pewnie są. Chciałbym, żeby Polonia i Polacy w Stanach Zjednoczonych mówili jednym głosem, jasno wyrażając także oczekiwania swoje co do polityki amerykańskiej wobec Polaków tutaj i wobec Polski. To jest ogromnie ważne i to jest wasze wielkie zadanie. Ja będę was w tym zadaniu wspierał, ale go za was nie wykonam.
Bardzo dziękuję, że to robicie. Dowodem na to, że to robicie, jest obecność tutaj senatorów, jest obecność pana gubernatora i amerykańskich polityków. To pokazuje, że tak właśnie działacie. Jestem za to wdzięczny i proszę o więcej. Co? Ta działalność duchowa ma ogromne znaczenie. Dzisiaj Polaków tutaj jest bardzo dużo w Stanach Zjednoczonych. Dawniej aż tyle nie było. I bardzo wielu ludzi było osamotnionych, było bardzo często zagubionych, nie mogli wrócić do domu, do rodziny, do Polski, chociażby dlatego, że nie było jej na mapie, jak w czasie zaborów czy drugiej wojny światowej.
Chciałabym przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować za to dzisiejsze spotkanie. Dziękuję, że tak długo Państwo czekali. Bardzo przepraszamy za to spóźnienie, które naprawdę nie było naszą winą. Bardzo, naprawdę bardzo Państwu dziękujemy, że Państwo zaczekaliście. Dziękujemy za niezwykłą gościnność, z jaką się tutaj spotykamy. Panuje tutaj naprawdę prawdziwie rodzinna, serdeczna atmosfera, którą to Państwo tworzą. Bardzo serdecznie za to dziękujemy. Mąż y, gratulował odznaczeń, ja oczywiście też bardzo serdecznie gratuluję, y, ale ja chciałabym y, jako nauczycielka z zawodu y, zwrócić się przede wszystkim właśnie do nauczycieli. Dziękuję Państwu za Państwa codzienne, niezwykłe zaangażowanie w nauczanie języka polskiego, polskiej historii, polskiej geografii, ale także w pielęgnowanie polskiej kultury i polskich tradycji. Ja doskonale zdaję sobie z tego sprawę, że nauczanie w ogóle, ale nauczanie polonijne zwłaszcza, to jest bardzo szczególna misja, ponieważ to nie jest tylko przekazywanie wiedzy, ale to jest także kształtowanie ducha młodych ludzi, którzy najczęściej przecież urodzeni są poza Polską, a którzy chcą poznać swoje korzenie. Droga młodzieży, bardzo Wam za to dziękuję, że podejmujecie dodatkowy wysiłek nauki języka polskiego, polskiej historii, geografii i często przecież dojeżdżacie wiele kilometrów, by w sobotę bądź też w piątek uczestniczyć w dodatkowych zajęciach. To na pewno zaprocentuje Wam w przyszłości. Bardzo, bardzo Wam za to dziękuję.
Szanowni Państwo, ja się dołączam do tego, co powiedziała Agata, do tych wszystkich podziękowań dla wszystkich organizatorów właśnie nauki polskiego i po polsku tutaj w Stanach Zjednoczonych, wszystkich nauczycieli, dyrektorów szkół, wszystkich, wszystkich, którzy są zaangażowani, ale poza tym, że dziękuję młodzieży, która poświęca swój czas, który przecież mogłaby inne zajęcia sobie znaleźć, ja dziękuję także i rodzicom, bo to jest wielka zasługa także i rodziców, że dzieci do tej sobotniej szkółki chodzą, że uczą się polskiego. Ogromnie Państwu dziękuję, bo to właśnie dzięki Państwa zbiorowemu wysiłkowi wspólnemu ta polskość trwa tutaj w Stanach Zjednoczonych. Bardzo, bardzo serdecznie za to dziękujemy.
Chciałabym powiedzieć, że Pałac Prezydencki jest dla Państwa otwarty. Ja miałam przyjemność gościć już młodzież właśnie z Derby, jeśli dobrze pamiętam, w ubiegłym roku. Tutaj jest prowadzony bardzo piękny projekt Rodzina Polonijna i właśnie w ramach tego projektu młodzież odwiedza między innymi Pałac Prezydencki. Także zachęcam do tego, żeby brać udział w różnego rodzaju projektach i również przyjeżdżać do Polski.
A kto jeszcze, kto jeszcze nie ma polskiej legitymacji szkolnej, to bardzo proszę o nią wystąpić.
Dziękuję panu prezydentowi. Na tym kończymy ceremonię wręczenia odznaczeń i flag państwowych.
Pytasz mnie, co właściwie cię tu trzyma. Mówisz mi, że nad Polską szare mgły. Pytasz mnie, czy rodzina, czy dziewczyna. Cóż ja, i cóż ja odpowiem ci, że to ten szczególny kolor nieba, że to tu przeżytych tyle lat, że to ten pszeniczny zapach Chleba. Może to pochylone strzechy chat, może to przeznaczenie zapisane w gwiazdach.